Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Teresa od dawna podejrzewała, że jej mąż ją zdradza. Jego późne powroty do domu, ciągłe wyjazdy służbowe, wszystko to sprawiało, że była smutna. Pewnego dnia zapytała go bez ogródek. Czy masz kochankę? Jej mąż nic nie odpowiedział, tylko uśmiechnął się i pogardliwie spojrzał na Teresę. To spojrzenie sprawiło, że kobieta mimowolnie zadrżała. Tak, jej mąż ją zdradzał. I to oczywiście z jakąś ładną dziewczyną. A ona po czterdziestce jakoś zupełnie wyblakła, a do tego jeszcze z nadwagą. Wszystko przez leczenie po ciężkiej chorobie. Ale mimo wszystko, czy jej mąż mógł jej to zrobić? Są razem od prawie 18 lat, ich syn niedawno poszedł do 10 klasy. Są rodziną. Wszystko rozwiązało się w jeden dzień. Teresa znalazła czerwoną szminkę na koszuli męża. Ze złością podeszła do męża, który siedział na kanapie i rzuciła mu koszulą w twarz. Niech twoja wycieraczka to wypierze! Krzyknęła przez łzy. Mąż spojrzał na koszulę, po czym wstał, podszedł do Teresy i ze złością powiedział. Ty, kurczaku, myślisz jeszcze, że masz tu jakieś prawa? Julia nie jest wycieraczką. Jest piękną kobietą, w przeciwieństwie do ciebie. Młodsza od ciebie i mądrzejsza. A ty jesteś kompletnym kretynem. Więc ma na imię Julia? W końcu się przyznałeś. Piękna kobieta? Wtrącała się do naszej rodziny. Aleksander, jak możesz? Byliśmy razem przez tyle lat. Za czym tęsknisz? Wyszeptała ze łzami w oczach. Teresa była zszokowana reakcją męża. Nie wykręcał się, nie usprawiedliwiał, tylko patrzył na nią z nieskrywaną agresją. Czego mi brakuje? Powtórzył, po czym dodał, czy ty już dawno przejrzałaś się w lustrze? Stałaś się jak hipopotam, aż obrzydzenie bierze. Koniec, mam tego dość. Odchodzę od ciebie. I natychmiast zaczął pakować swoje rzeczy, krzycząc przy tym, jaka Teresa jest obrzydliwa, głupia, gruba. A ona opadła bez sił na kanapę i tylko patrzyła, jak Aleksander wrzuca swoje rzeczy do walizki. Po policzkach kobiety potoczyły się łzy. Najbardziej obraźliwe jest to, że nie mogła mu nic powiedzieć w odpowiedzi, od zdrady zadanej słowa zdawały się zamarzać w jej gardle. W jednej chwili jej mąż wymazał wszystko i o wszystkim zapomniał. A jaka była ich miłość? Aleksander przybył do miasta z odległych ostępów, studiował ekonomię.
Z Teresą, studentką Uniwersytetu Literackiego, Aleksander spotykał się w bibliotece. Razem uczyli się do egzaminów. Aleksander zapytał ją o coś, a potem rozmawiali na przystanku autobusowym. Zaczęli się spotykać i pobrali się. Zamieszkali w mieszkaniu odziedziczonym przez Teresę po zmarłej babci. Byli tu szczęśliwi, a Michał, ich syn, trafił tu po porodówce. Wszystko było dobrze. Nagle Aleksander wpadł w szał. Ja się nie upominam o mieszkanie. Rzucił przez ramię, wychodząc z mieszkania, a Michałowi wszystko wyjaśnię później. Teresa zadrżała na te słowa. Jak jej syn to wszystko przyjmie? Jest w okresie przejściowym, jego emocje sięgają zenitu. Dobrze, że przynajmniej tej brzydkiej sceny nie widział, był na obozie wakacyjnym. Teresa spędziła całą noc bez snu, płacząc, użalając się nad sobą, ale szczególnie ciężko było jej, gdy wyobrażała sobie rozmowę z synem. Michał bardzo kochał ojca, a jego zdrada boleśnie go raniła. A rano w pracy w wydawnictwie Teresę czekał kolejny cios. Szef wezwał ją do gabinetu i poinformował, że stanowisko korektora nie jest już potrzebne w ich organizacji. Pani Terezo, rozumie pani, mamy cięcia, optymalizację, musieliśmy dokonać takiego trudnego wyboru, powiedział szef, spuszczając oczy. Ale jak to możliwe? Ja tu pracuję 15 lat. Wykrzyknęła Teresa, i przez cały ten czas nigdy nie miałam żadnych skarg. A z tego, co wiem, to ci, którzy niedawno do nas dołączyli, powinni być strzyżeni. Szef westchnął ciężko, po czym wyjaśnił, że to nie Nelly zwalnia. Nelly jest córką wielkiego szefa w biurze burmistrza. Teresa zdała sobie sprawę, że nawet jeśli będzie bronić swoich praw, nic nie wskóra. Nie martw się tak bardzo, wyjaśnił szef, jest teraz tyle możliwości dla korektorów. Idź do redakcji, do biblioteki. W końcu znajdziesz pracę zdalną. W międzyczasie możesz popracować nad tym przez 2 tygodnie. Teresa spojrzała na niego ponuro i wyszła z biura, trzaskając drzwiami. W jakiej bibliotece? Jest specjalistką pierwszej klasy w swojej dziedzinie. Co miałaby robić w bibliotece? Poprawiać dzieła znanych od dawna pisarzy? To oczywiste, że szef powiedział to bez zastanowienia. Jego głównym zmartwieniem było teraz utrzymanie Nelly w pracy. Teresa przepracowała 2 tygodnie. Przez cały ten czas była w swego rodzaju otępieniu.
Wykonała swoją pracę, wróciła do domu, przełknęła niesmaczne jedzenie, a potem położyła się na kanapie i płakała. Mąż ją zdradził, nie ma pracy. Co dalej? I wtedy przyjechał Michał, zadowolony, szczęśliwy, opalony. Obóz bardzo mu się podobał, znalazł tam nowych przyjaciół, dobrze się bawił. Teresa spotkała się z synem na dworcu autobusowym. Na widok Michała zrobiło jej się cieplej na sercu. Mogła poradzić sobie ze wszystkimi problemami, mając syna u boku. Oczywiście pierwszą rzeczą, o którą zapytał Michał, było to, dlaczego jego ojciec nie przyszedł się z nim spotkać. Opowiem ci wszystko w domu, powiedziała Teresa drżącym głosem. Syn spojrzał na matkę ze zdziwieniem i zmarszczył brwi. Chłopak zrozumiał, że coś się stało w rodzinie, podczas gdy on śpiewał piosenki do gitary i bawił się od serca. Teresa nie ukrywała przed synem zdrady ojca. Michał był wściekły, chciał natychmiast porozmawiać z ojcem. W wieku 15 lat był dość zdeterminowany i zamierzał powiedzieć ojcu wszystko w twarz. Jak mógł skrzywdzić mamę? Jego ojciec nie miał prawa zrobić tego mamie. Zadzwonił do Aleksandra, ale odpowiedział mu kobiecy głos. Julia, śmiejąc się, powiedziała, że jego ojciec jest pod prysznicem i jeśli Michał chce z nim porozmawiać, niech zadzwoni później. Albo lepiej jutro rano, bo dziś wybierali się do restauracji na kolację z szefami i nic nie mogło popsuć humoru Aleksandrowi. Michał odłożył słuchawkę. Z obrzydzeniem usłyszał głos kochanki ojca. I wydawało mu się, że podczas rozmowy z Julią stał obok niej i mówił jej, co ma mówić. Chłopiec prawie zalał się łzami z urazy. Ale potem wziął się w garść i poszedł do mamy. Teresa siedziała w kuchni, wpatrując się pustym wzrokiem w okno. Mamo, nie martw się tak bardzo, powiedział chłopiec, poradzimy sobie ze wszystkim. Przecież masz mnie. Teresa przytuliła syna i ostatkiem sił powstrzymywała łzy. Syn nie może widzieć, jak płacze. Tak, dadzą sobie radę. A Michał postanowił pojeździć na rowerze po parku, żeby się trochę zrelaksować. Teresa odetchnęła z ulgą. Niech jej chłopak żyje zwykłym życiem, a nie rozwodzi się nad problemami dorosłych. Jedź, synu, ale uważaj na siebie. W międzyczasie ugotuję ci twojego ulubionego kurczaka, powiedziała mu. Michał odwzajemnił uśmiech. Teresa na długo zapamiętała jego beztroski i słodki uśmiech. Kto wiedział, że wkrótce wydarzy się coś strasznego?
Michał jeździł po parku, jego myśli nieco się uspokoiły, ćwiczył kilka trików na rowerze. W parku nie było ludzi, więc mógł ćwiczyć na ścieżce. Michael przypomniał sobie, jak jeden z chłopaków w obozie chwalił się skomplikowanymi trikami i opisywał, jak można to zrobić na rowerze. Michał postanowił więc poćwiczyć kilka trików. Skoczył z rowerem w powietrzu, obrócił się, pojechał do tyłu. A potem postanowił zjechać po schodach prowadzących do rzeki. Michał nie zdawał sobie sprawy, jak to się stało. Wydawało mu się, że po prostu upadł. Ale dlaczego nagle tak go zabolało? Chłopak stracił przytomność i nie widział przechodniów biegnących mu na pomoc. Chłopak obudził się w szpitalu, a obok niego zobaczył swoją mamę. Teresa płakała, delikatnie głaszcząc rękę syna. Mamo, wyszeptał chłopiec, jak długo tu jestem? Synu, obudziłeś się. Ocierając łzy, powiedziała kobieta. Mój chłopcze. Minęły 3 dni, odkąd tu jesteś. Połóż się, nie martw się, wszystko będzie dobrze. Teresa położyła usta na dłoni syna i ucałowała każdy z jego palców. A Michał patrzył na nią ze zdziwieniem i nie mógł zrozumieć, dlaczego jego matka tak płacze. Jego matce serce pękało z żalu, ale starała się trzymać. Kiedy powiedziano jej, co się stało, natychmiast pojechała do szpitala. Lekarze byli ponurzy, milczący, nie stawiali żadnych prognoz. A potem powiedzieli, że po pierwszej operacji potrzebna będzie kolejna i to bardzo kosztowna. Oczywiście Teresa natychmiast powiedziała mężowi, co się stało. Ale odpowiedzią była gniewna tyrada, że to ona nie opiekowała się synem. Teraz sama go wylecz, powiedział. Aleksandrze, potrzebujemy ogromnej sumy pieniędzy na operację. Michał ma złożone złamania kończyn, potrzebuje drogich płytek. A sama operacja jest kosztowna. Odpowiedziała Teresa. Skąd ja wezmę tyle pieniędzy? Wykrzyknął jej mąż, a może myślisz, że jestem milionerem? Aleksandrze, to twój syn. I twój też. Swoją drogą, dlaczego nigdy nie byłaś w szpitalu? Mam własną firmę i nową rodzinę, szczeknął mąż i odłożył słuchawkę. Teresa wsłuchiwała się w krótkie sygnały w słuchawce i z przerażeniem uświadomiła sobie, że mąż wymienił syna na jakąś chłopczycę. Ale odkładając na bok wszelkie pretensje, zapominając o własnym bólu, zaczęła myśleć, jak pomóc synowi. Konieczna była operacja. I to pilnie. Jeśli nie zostanie przeprowadzona teraz, szanse na powrót Michała na nogi będą równe zeru.
Teresa próbowała pożyczyć pieniądze od znajomych, ale nikt nie dysponował taką sumą. Mogła oczywiście pójść do banku. Ale teraz była bezrobotna. Kto udzieliłby jej pożyczki? Jej jedyna przyjaciółka, Lucja, pośredniczka w handlu nieruchomościami, rumieniąc się i przepraszając, zasugerowała jedną opcję. Tereso, musisz sprzedać mieszkanie, jest na twoje nazwisko. Dzięki Bogu, że twój mąż nie ma z tym nic wspólnego. Powiedziała. Nie ma innego wyjścia. Terese, sama pożyczyłabym ci pieniądze, ale znasz moją sytuację. Oczywiście, że Teresa znała. Lucy samotnie wychowywała dwójkę dzieci i biegała jak wiewiórka. Jej praca nie była zbyt dobrze płatna. Lucy, gdzie będziemy mieszkać z Michałem? Teresa była zdezorientowana. Na początek możesz zamieszkać u mnie, wciśniemy się. Zamelduję cię nawet u siebie, żeby nie było problemów przy sprzedaży mieszkania. A ja postaram się sprzedać twoje mieszkanie drożej, żeby został ci chociaż pokój. Obiecała Lucja. Będąc w rozpaczliwej sytuacji, Teresa zgodziła się. Dobrze, że Aleksander nie mógł być w to wszystko zamieszany. Łucja sprzedała mieszkanie. Część rzeczy przeniesiono do niej, resztę zostawiono nowym właścicielom. Teresa z bólem uświadomiła sobie, że teraz nie ma własnego domu, a w wieku 40 lat jest praktycznie bezdomna. W dniu operacji Michała spieszyła się, by zobaczyć syna w szpitalu. Gdy zbliżała się do budynku, nagle zobaczyła męża z długonogą brunetką. Najwyraźniej była to ta sama Julia. Jej mąż rzucił się w jej stronę. Jak mogłaś sprzedać nasze mieszkanie? Krzyknął, dlaczego mnie nie zapytałaś? To moje mieszkanie, odparła chłodno Teresa. I możesz mieszkać gdzie chcesz i z kim chcesz. Tyle lat inwestowałam w to miejsce, robiłam remonty, opłacałam media. Musisz mi oddać jego część. Teresę po prostu zdrętwiała taka bezczelność. Ty draniu. Ani razu nie przyszedłeś do syna, nigdy go nie wsparłeś. A teraz domagasz się pieniędzy? Wiesz, że prawie cała suma poszła na leczenie Michała? Ale z ciebie drań. Boże, jak ja z tobą żyłam. Idź do swojego farbowanego durnia i zapomnij o nas. Nie waż się obrażać Julii, wrzasnął Aleksander i zerknął na przyjaciela, który udawał obrażonego. Nie jesteś wart nawet paznokcia. Gówno mnie obchodzą jej paznokcie. Teresa odpowiedziała zmęczona i odeszła. W jej duszy szalała burza. Jakiego łajdaka kochała? W końcu otworzyły jej się oczy na wszystko.
Do diabła z Aleksandrem! Najważniejsze, że syn wyzdrowiał. Operacja zakończyła się sukcesem, ale lekarze nadal byli bardzo ostrożni, jeśli chodzi o rokowania. Syn wstanie, ale kiedy? Potrzebowaliśmy więcej zajęć, masaży. A na to znów potrzebne były pieniądze. Teresa była zrozpaczona. Nie było już pieniędzy. Lekarze, rozumiejąc sytuację, pokazali kobiecie, jak może sama opiekować się synem, wyjaśnili zasady opieki, a następnie wypuścili Michała do domu. Kiedy Teresa znalazła się w mieszkaniu Luci z niepełnosprawnym synem, zdała sobie sprawę, że nie da się tak żyć. 5 osób stłoczonych w dwóch pokojach. Po wypisaniu ze szpitala syn stał się ponury i małomówny, bardzo ciężko znosił traumę. Michał ani razu nie zapytał o ojca, najwyraźniej zdając sobie sprawę, że go porzucił. Lucy ani razu nie zasugerowała, że Teresa i jej syn ich zawstydzają, ale takie życie było nie do zniesienia. Teresa poprosiła przyjaciółkę o znalezienie pokoju dla niej i jej syna. Ale wszystkie opcje nie były zbyt dobre. Zgodziłam się nawet przeprowadzić na wieś, zwierzyła się kiedyś Teresa Łucji. Mam jedną taką opcję, odpowiedziała niespodziewanie. Nie zaproponowałam ci jej, bo bałam się, że cię urażę. Ale skoro tak bardzo tego chcesz. Dom jest 100 kilometrów od miasta, wioska jest normalna, nieopuszczona. Dom jest stary, ale piec jest nienaruszony, okna nie są wybite, dach nie przecieka. To dom mojej zmarłej ciotki. Dogadam się z jej dziećmi, nic cię to nie będzie kosztować. Ty i Michał będziecie mieli za co żyć. Więc idziesz to zobaczyć? Nie jadę. Wierzę ci. Dziękuję, stary. Teresa uśmiechnęła się zmęczona. Nie miała siły na te wszystkie podróże, chciała po prostu gdzieś osiąść. Michał był obojętny na nadchodzącą przeprowadzkę. Ostatnio nic go nie interesowało. Chłopiec zamknął się w sobie, myśląc, że jego życie dobiegło końca i na zawsze będzie przykuty do tego przeklętego wózka inwalidzkiego. Teresa starała się zapewnić synowi rozrywkę. Mówiła o świeżym powietrzu, o przyrodzie na wsi. Będziesz tam studiował zdalnie, powiedziała, nauczyłam się, że to możliwe. I na pewno znajdziesz tam przyjaciół. A co? Odpowiedział obojętnie syn, kto byłby zainteresowany obcowaniem z osobą niepełnosprawną? Nie mów tak, synku. Wstaniesz. Wstaniesz. Robimy ci masaż. To ci pomoże.
Najważniejsze, że operacja została przeprowadzona na czas. Michał tylko potrząsnął głową. Owszem, było mu żal mamy, widział, jak bardzo się starała. Ale jeszcze bardziej było mu żal samego siebie. Teresa często słyszała szloch syna w nocy. Serce bolało ją z bólu. Zdawała sobie sprawę, że w wiosce szanse na postawienie syna na nogi będą jeszcze mniejsze. Jakie tam były lekarstwa? Ale nie miała innego wyjścia. I tak, po załatwieniu wszystkich spraw związanych ze sprzedażą i kupnem, Teresa i jej syn przyjechali do wioski. Tak jak powiedziała Lucy, dom był stary, ale nienaruszony. Teresa zawahała się przez chwilę, ale potem westchnęła i podjechała z wózkiem i synem pod drzwi wejściowe. Taksówkarz pomógł im wnieść rzeczy i odjechał. O dziwo, wnętrze domku było bardziej uporządkowane. Wszystkie meble, choć proste, nie były zakurzone. To krewni Luci musieli się postarać i wszystko posprzątać, zdecydowała Teresa. Posadziwszy syna na sofie w małym pokoju, zaczęła się rozpakowywać. Michał milczał. Po mieszkaniu w mieście znalezienie się w takich warunkach było dla niego szokiem. Nawet Teresa, która wychowała się w mieście, czuła się nieswojo. Nadszedł wieczór, w listopadzie szybko robiło się ciemno. Teresa postanowiła, że jutro zwiedzi dom. Dziś wieczorem, po małej przekąsce, ona i jej syn zasnęli w nowym miejscu. Nagle Teresę obudził hałas, nie zdawała sobie sprawy, skąd dochodził. Zaczęła nasłuchiwać. Brzmiało to tak, jakby dochodziło ze spiżarni. Myszy? Czy one tak głośno hałasują? Michał też się obudził. Mamo, kto tam idzie? Zapytał z niepokojem. Może powinniśmy zadzwonić na policję? Jaką policję, synu? Sama zobaczę, co tam jest. Uzbrojona w żelazną szufelkę Teresa postanowiła sprawdzić, kto hałasuje w magazynie. Po cichu wyszła na korytarz i zapaliła światło. Następnie spojrzała oszołomiona na osobę po drugiej stronie korytarza. Była to dziewczyna w wieku około 15 lat, w wieku jej syna. Miała na sobie starą kurtkę, a jej włosy były niedbale spięte w kucyk. Dziewczyna spojrzała ze strachem na swoją panią. Kim jesteś? Zapytała w końcu Teresa. Jestem Katrina, odpowiedziała słabo dziewczyna.
Nie odsyłaj mnie, proszę. Mogę dziś spać w spiżarni? Jutro już nie wrócę. Nie rozumiem, gdzie ty mieszkasz. Gdzie są twoi rodzice? Teresa zapytała zmartwiona dziewczynkę. Michał, martwiąc się o mamę, zdołał po raz pierwszy samodzielnie wsiąść do wózka i pojawił się w drzwiach. Dziewczyna, widząc chłopaka w wózku, zawstydziła się i zbladła. Przepraszam, już sobie pójdę. Przepraszam, że przeszkadzam. Mamrotała. Zaczekaj, rozkazała Teresa. Chodźmy do kuchni, napijemy się herbaty i opowiesz mi, co robiłaś. A potem, zarumieniona i zawstydzona, Katrina powiedziała, że od wiosny często przychodziła do tego domu i tu spała. Faktem było, że jej matka zmarła zeszłej zimy na poważną chorobę. Dziewczyna została pozostawiona z ojczymem, a on, bez nadzoru kobiety, upił się i poszedł na imprezę. W nocy w tak urządzonym domu Katrina czuła się niekomfortowo. Poszukała więc tego domu. W spiżarni były kolejne drzwi, przez które Katrina weszła do środka. Posprzątała to miejsce, prawie jak gospodyni. Słyszała od mieszkańców wioski, że jakaś kobieta z miasta kupiła ten dom, ale miała nadzieję, że wkrótce się tu nie wprowadzi. Ale tak się nie stało. Tej nocy jej ojczym zachowywał się nieznośnie. Upił się, a potem zaczął wpraszać się do jej pokoju. Katrina uciekła i postanowiła spać w spiżarni domu, w którym już mieszkała. Ale w ciemności przypadkowo przewróciła wiadro. Co za jaś! Teresa potrząsnęła głową. Jak ty możesz tak żyć? Nie masz innych krewnych? Nikogo, westchnęła Katrina. Nie pójdę do sierocińca. Przepraszam, muszę iść. Zostań z nami. Michał nagle zaproponował jej nocleg i spojrzał na mamę. W domu są 3 pokoje. Znajdzie się miejsce dla jeszcze jednej osoby, prawda? Teresa zgodziła się. Katrina spojrzała zdezorientowana na matkę i syna, po czym uśmiechnęła się z wdzięcznością. Rano dziewczyna poszła do szkoły, a potem Teresa poszła tam, aby sprawdzić, jak jej syn uczy się na odległość i dowiedzieć się czegoś o dziewczynie. Dyrektorka szkoły powiedziała, że Katrina jest dobrą dziewczyną, pilną i miłą. Nikt nie zgłosił zachowania ojczyma do kuratorium, ale chyba będziemy musieli to zrobić. Niech na razie mieszka z nami, zaproponowała Teresa. Dyrektorka była zaskoczona, ale zgodziła się. Katrina zamieszkała więc w domu Teresy. Ojczyma to nie obchodziło.
Jakby nie zauważył, że dziewczyna z nim nie mieszka. Po prostu pił i imprezował. A potem przyszli funkcjonariusze aresztu i chcieli zabrać Katrinę. Ale byli przekonani, że dziewczynie będzie lepiej z Teresą. Wszyscy byli tego pewni, bo widzieli, że Teresa jest dobrą kobietą. Katrina i Michał bardzo się zaprzyjaźnili. Razem odrabiali lekcje, rozmawiali o różnych rzeczach. Chłopak odmroził swoją duszę i uwierzył, że nie wszystko w jego życiu jest jeszcze stracone. Katrina uważnie obserwowała, jak Teresa robi synowi masaż i pewnego dnia zaproponowała swoją pomoc. Okazało się, że jej matka pracowała jako masażystka w szpitalu rejonowym i dziewczyna pamiętała wiele technik, których nauczyła ją matka. Teresa zgodziła się. Wkrótce zobaczyła, że Katrina profesjonalnie zajmuje się masażem. Oprócz tego dziewczyna studiowała w internecie terapeutyczne ćwiczenia fizykoterapeutyczne, a następnie ćwiczyła z Michałem. Teresa cieszyła się, że ma taką asystentkę, bo musiała znaleźć pracę. W Sylwestra Michał stanął na nogi. Nie wiadomo było, czy to tylko upływ czasu, czy Katrina własnymi rękami dokonała cudu. Cała trójka była szczęśliwa, że wszystko się udało. Michał zaczął chodzić z Katriną do szkoły. Podobało mu się w wiosce, miał przyjaciół i hobby. Minęło kolejne 1,5 roku, a Katrina i Michał skończyli szkołę i poszli na studia. Michał spełnił swoje marzenie, poszedł na studia weterynaryjne, a Katrina została studentką Uniwersytetu Medycznego. Oboje często odwiedzali Teresę. Kobieta była szczęśliwa. A ostatnio Teresa zaczęła zauważać, że między Michałem i Katriną rozwinął się romantyczny związek. Teresa była szczęśliwa. Jej były mąż, Aleksander, niedawno napisał do niej list. Okazało się, że ostatnie lata spędził w więzieniu. Jego kochanka wrobiła go na dużą skalę, Aleksander został oskarżony o poważne oszustwo i trafił do więzienia na 4 lata. Ale Teresa powiedziała mu, że nic ich już nie łączy. Michał zgodził się z nią. Jak to mówią, nie da się poskładać rozbitej filiżanki.